Hejsan, z tej strony Aldona z zespołu Dalarna. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak przełamać barierę w mówieniu. To wyzwanie, przed którym staje chyba każda osoba ucząca się języka szwedzkiego. No, nie szwedzkiego, każdego innego języka obcego. Kiedy po godzinach spędzonych nad podręcznikami i słówkami trzeba otworzyć buzię i coś powiedzieć. Najważniejsze jest to, żeby naprawdę postarać się to zrobić. I jest to trudne, ale mam dla Was kilka pomysłów, jak sobie z tym problemem poradzić. Pierwsza porada brzmi: myśl po szwedzku. I teraz się zastanawiasz, jak od myślenia mam przejść do mówienia. A to bardzo ważne, żeby w głowie budować sobie pewne zdania, utrwalać sobie słówka i można to robić na każdym poziomie zaawansowania. To nie jest tak, że od samego początku nauki nie dasz rady nic wymyśleć w języku szwedzkim. Dasz radę. Możesz opisywać najprostsze czynności, które robisz. Na przykład jeżeli robisz sobie śniadanie, myśl o tym po szwedzku, mówiąc, nie wiem, kroję pomidora, smaruję kanapkę, yy, smaruję chleb masłem i każdą czynność, każdą rzecz, którą robisz, o której myślisz, postaraj się przełożyć na język szwedzki. Nie pozwól na to, żeby w twojej głowie powstała taka blokada, że jeżeli wymyślisz sobie jakieś dosyć skomplikowane zdanie po polsku, to nie będziesz w stanie go przełożyć na język szwedzki. Bo zawsze jest możliwość, żeby pewne rzeczy obejść. Jeżeli nie pamiętasz jakiegoś słówka, na pewno jest inne, które może zastąpić to słowo, albo jest czynność, która może opisać to słowo. I to w pewnym sensie stanowi taki wyznacznik poziomu zaawansowania, że potrafisz mówić na tyle płynnie, że nie zastanawiasz się nad pojedynczymi słowami. I to warto trenować na początku w swojej głowie. Możesz mówić o pogodzie, o jedzeniu, o swoich planach na dzisiaj. Po prostu myśl cały czas po szwedzku. I jak teraz to myślenie w głowie przełożyć na mówienie po szwedzku? Czytaj po szwedzku na głos. Trik może wydawać się banalny, ale dzięki czytaniu na głos prostych tekstów, czy nawet i skomplikowanych tekstów, przyzwyczaisz siebie do tego, w jaki sposób brzmisz po szwedzku. Będziesz trenować dzięki temu wymowę i będziesz w prawidłowy sposób układać aparat wymowy i tak dalej, i tak dalej. To ćwiczenie sprawi, że przyzwyczaisz się do brzmienia swojego głosu po szwedzku i będzie Ci dużo łatwiej w tej prawdziwej konwersacji z drugim człowiekiem. Porada numer trzy jest bardzo ważna. Nie używaj języka angielskiego. Choć to jest bardzo kuszące, bo w Skandynawii wszyscy mówią po angielsku. Tak samo w Szwecji spotkasz na swojej drodze mnóstwo ludzi, którzy perfekcyjnie posługują się językiem angielskim, szczególnie mówię tu o dużych miastach, Sztokholm, Malmö, Göteborg.
Ale nie daj się zwieść. Na pewno spotkają cię takie sytuacje, że kiedy będziesz starać się powiedzieć coś po szwedzku, to twój rozmówca przejdzie na angielski i nie zrobi tego dlatego, żeby cię upokorzyć. On zrobi to po to, żeby było ci łatwiej, po prostu żebyśmy byli na równych poziomach. Ty mówisz w języku obcym, to ja też będę mówić w języku obcym. Ale nie daj się. Staraj się nie posiłkować się angielskim, staraj się nie ratować yy, z tej sytuacji. I to jest nawiązanie do ćwiczenia numer jeden, czyli myślenia po szwedzku. Jeżeli przechodzisz do aktywnego mówienia po szwedzku, to nie poddawaj się, jeżeli zapomnisz jakiegoś słówka. Postaraj się opowiedzieć o nim naokoło. Nie używaj angielskiego. Porada numer cztery. Wyłącz wewnętrznego krytyka. I to chyba jest najtrudniejsze, szczególnie dla perfekcjonistów językowych, do których ja na przykład należę. Ja bardzo boję się mówić w języku obcym, bo nie chcę popełniać błędów. Ale teraz odwróć sobie sytuację. Wyobraź sobie obcokrajowca, który przychodzi do ciebie i mówi po polsku, no łamaną polszczyzną, można tak powiedzieć. Ale jak ci jest miło, kiedy słyszysz, że ktoś uczy się twojego języka. Tak samo będzie w Szwecji. Nawet jeżeli będziesz popełniać błędy, nawet jeżeli się będziesz jąkać, to i tak naprawdę to, że próbujesz, zostanie docenione. Każdy kiedyś zaczynał, każdy stawiał swoje pierwsze kroki w języku obcym i ty nie jesteś jedyną osobą, która zaczyna. Więc wyłącz wewnętrznego krytyka i po prostu let it flow. I użyłam angielskiego. A w poprzedniej poradzie mówiłam, nie używaj angielskiego. Super. Um, wyłącz wewnętrznego krytyka i po prostu daj się ponieść w rozmowie. Porada numer pięć będzie bardzo szybka i błyskawiczna, bo pojawia się naprawdę w wielu odcinkach tutaj, czyli osłuchuj się z językiem szwedzkim. I na przykład jako dzieci wielokrotnie słyszeliśmy różne piosenki w radiu po angielsku i później sobie gdzieś tam pod, pod nosem nuciliśmy. Często wychodziły z tego mocno pokaleczone słowa, ale jednak pokazuje to, jak działa nasz mózg, że przyswaja te rzeczy, które słyszymy, które są, szczególnie jeżeli jest to muzyka, jeżeli jest to coś bardzo rytmicznego, ale osłuchuj się z językiem szwedzkim, słuchaj radia, słuchaj muzyki, oglądaj programy, podcasty, wszystko co możesz, otaczaj się tym językiem, żeby przyzwyczaić się do brzmienia i dzięki temu polepszyć swoją wymowę. Kolejna porada to nagrywaj swoje wypowiedzi. I powiem szczerze, że mi to przyszło z ogromną trudnością, żeby mówić do dyktafonu, nagrywać swój głos, a potem odsłuchiwać i mm, odsłuchiwać tego, jak brzmi mój język. Ale dzięki temu mam teraz taki pamiętniczek, bo mam swoje mm, zapisane wypowiedzi z początku swojej nauki, a na przykład teraz, kiedy nagrywam jakieś filmy i mówię zdania po szwedzku, no to brzmi to naprawdę, naprawdę inaczej. I no jest to motywujące, kiedy widzisz swój postęp. A przy okazji przyzwyczajasz aparat mowy do tej wymowy.
i przyzwyczajasz siebie do tego, w jaki sposób brzmisz po szwedzku, no i same korzyści. A jeżeli nie chcesz nagrywać wypowiedzi po prostu do dyktafonu, to na pewno masz znajomych, którzy mówią po szwedzku. Może w ten sposób będziecie się wzajemnie wspierać, że będziecie sobie nagrywać wiadomości audio, albo może masz znajomego w Szwecji, do którego możesz napisać. Koniecznie nagrywaj wiadomości głosowe, żeby otworzyć się na język szwedzki. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli macie jeszcze inne pomysły na to, w jaki sposób można przełamać barierę językową i zacząć mówić po szwedzku, koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo wasze komentarze czytają inni, którzy oglądają nasze filmy i może wasza porada będzie dla kogoś właśnie tą, która pomoże się otworzyć. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej do!